А я где ж летал так далеко? Черный ворон, друг ты мой залетный, да где ж летал так далеко?
Jestem teraz w Barentsburgu. Barentsburg to jest miasteczko, którego nazwa pochodzi oczywiście od Williama Barentsa, czyli holenderskiego e, odkrywcy. Oryginalnie miasteczko holenderskie, dzisiaj miasteczko rosyjskie o skomplikowanej jakby dyplomatycznej sytuacji, bo e, Spitsbergen formalnie należy do Norwegii, natomiast te ziemie są własnością rosyjskiej firmy zajmującej się wydobyciem węgla i mieszka tutaj dzisiaj czterysta siedemdziesiąt osób, w większości Rosjan, Ukraińców, Tadżyków. W przeciwieństwie do Piramiden, które jest ewidentnie skansenem, miejscem, które nie funkcjonuje normalnie, to jest miasto, to jest miasteczko, w którym toczy się tutejsze życie. Dookoła jest dzicz i pustka, miśki polarne, przede mną fiord, tam lodowce, góry wszędzie dookoła. Przepięknie. Idziemy teraz główną ulicą Barentsburga. Przed nami jest budynek szkoły, do którego zaraz dojdziemy. Tutaj natomiast przepiękne naprawdę góry. Przed nami jest też budynek browaru, który jest najbardziej wysuniętym na północ browarem na świecie. Warzą tutaj piwo Krasny Miedwiedź, czyli Czerwony Niedźwiedź. Dobre, no. Dobre na zasadzie, że jak się przyjedzie, to warto spróbować lokalnych produktów zawsze. Tutaj mamy właśnie lokalną siedzibę firmy Arctic Ugol, czyli arktyczny węgiel. Ta firma jest właścicielem tego rejonu oraz rejonu Piramiden i właśnie stąd z tego biura zarządza się też częściowo tym, co się dzieje w Piramiden. Siedzę teraz pod budynkiem lokalnej szkoły. W miasteczku jest kilkanaścioro dzieci w wieku od półtora rocznego do siedemnastoletniego, więc gimbusy de facto też tutaj są prawdopodobnie. W, w miasteczku jest trzech nauczycieli. Jeden od, od angielskiego, jeden od matematyki i jeden od wszystkiego innego. Zabawne jest to, że mimo że jest nauczyciel angielskiego, w całym miasteczku są tylko trzy osoby, które mówią po angielsku. Dobra robota, szkoło. Szkoła została w dodatku trzy lata temu pomalowana przez studentów A S P z Sankt Petersburga w nieprawdopodobnie upiorny mural. Są na tym muralu motywy wesołych dzieci, Biblii oraz arktycznych zwierząt. Oraz rosyjska flaga, Kreml. Dobra robota.
Ай, милостливый человек.
Do Barentsburga można dostać się statkiem. Tam właśnie płynie statek, którym my płynęliśmy, Polar Girl. Sam rejs w sobie jest bardzo ciekawy. My wczoraj widzieliśmy wieloryba na przykład, znaczy z oddali tylko kawałek, ale był to wieloryb. W mieście natomiast jest hotel, hostel, można się tutaj zatrzymać. Wszystko jest oczywiście takie, no, tak jak widać po tym mieście, to nie ma tutaj luksusów w żadnym absolutnie aspekcie. Jest też restauracja, w której można zjeść trochę rosyjskiej kuchni, jak pielmieni na przykład, których próbowałem wczoraj. Jest oczywiście wódka, lokalna wódka, Barentsburgówka, piramidenówka też jest. Są, to są te same wódki w dwóch różnych butelkach, ale można wydać trochę pieniędzy. Co ciekawe, lokalni mieszkańcy tutaj w ogóle nie używają pieniędzy w gotówce, bo mają takie karty mieszkańców i po prostu płacą nimi, a pod koniec miesiąca to, co wydadzą w tych sklepach tutaj, zostaje im potrącone z pensji. Natomiast dla turystów jest ułatwienie, można płacić norweskimi koronami tutaj, choć co prawda tylko w restauracji, w hotelu, bo w sklepach właśnie dla lokalnych już nie możemy zapłacić, tam musimy mieć ruble. W porządnym rosyjskim miasteczku oczywiście nie może zabraknąć popiersia Lenina w samym centrum. To jest umowny główny plac miasta. Tam natomiast jest hasło: naszym celem jest komunizm. Natomiast na górze za tymi urokliwymi jakże budynkami umieszczono gwiazdę oraz napis pokój całemu światu. Barentsburg jest naszym ostatnim przystankiem przed wyjściem w dzicz. Przed nami kilkudniowy trekking bez żadnego dostępu do cywilizacji. To jest ostatnia cywilizacja, jaką tutaj zastajemy na Svalbardzie, więc pozostaje się napić.
Звери, да звери не разрою, черный ворон не склюет. Есть звери, звери не разроют, черный ворон не склюет.